E, ojejku, to nie ja. Ja nie. W tej kolejności. No, gdzie on jest? Chciał być przecież w tym filmie. No, a, tu jest. Dobra, ja jestem tym pilotem niemieckim. Najtańszy samolot bombowy trzeciej Rzeszy. Dun, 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 dun. To jest, to trzeba zezłomować. Może coś innego się uda? Coś lepszego. Coś, które by podkreśliło. A! No. Ty tego mi brakowało. Ojejko. Znalazłem to! Samochód. Przypomniało mi się, że mam enderperłę. Pyk! Jestem gdzieś! Hurra! Mm, jestem w Warszawie. Czemu nikt się nie rusza? Co się dzieje? Bo wylądowałeś na mojej makiecie Gamoniu. Spadaj. Ze swoim czymś podobnym. Tą rzeczą. Ajejko. Coś innego się może przyda. E, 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 e. Dobra. Mam tutaj spakowane bronie. Mogę jechać. E, e, e. Dobra. Zamykam drzwi. Nie mówcie, że silnik. Ten. No nie mówcie.
O. Za Polskę! Ten jeden. No szajse. Jeszcze ps. Ale może się da moją katanę ukochaną uratować. Może jeszcze wszystkie tajne bronie Wunderwaffe. A, już. Teraz to można się szanuje. Co jeszcze mógłbym dostać się do Warszawy? Helikopter! To nie jest aż takie głupie. Helikopter! Ej no. Ty, pożyczysz? Nie umiem tym nawet kierować. Ej, ej, ej. Skraszowało mi samolot. Co mam teraz ja robić? Jak się dostać do tej Warszawy? Warszawy! Warszawy! Ty, ty, ty. Może mi moi komunistyczni przyjaciele pomogą. Ty, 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 ty. Dobra, można wsiąść do tego stara. Ech. Nie można nawet. A teraz o rajporę. Nie, ja do Warszawy chcę. Wrócisz, kiedy założysz. Do Warszawy. Pa! Dobra, wróciłam i za kasę kupiłem se to. To coś. E! Można w to w ogóle wsiąść?
No. Fiat mi odjechał. Za grube pieniądze zarabiałem, żeby tylko dojechać do Warszawy. Dobra. Dolary zarobiłem. Mm, Zaraz wam zaimponuję. To na pewno dojedzie do Warszawy. Na sto procent. Ej, ej, go. Mm. Mm. To na pewno dojedzie. To ledwo po, co sklejana mm, maszyna na pewno. To niby ma w ogóle jechać. Ja się nie pytam. Do złomu! <laughs> No ten złom już się robi coraz większy. Coś lepszego. Czołg. Za funty kupiony. Na pewno dojadę. No co? Fajny. Jeszcze flagę Niemiec już będzie. Na chwilę. Ten, to jest Warszawa. Jak ja tu walczyć? To są same ruiny. No. Tyle ja to robiłem. No. Bez przesady. <laughs> No. Pa.